Cześć i czołem, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z jakże gorącą kolekcją Lexy Chaplin Ingrid. I od razu na samym wstępie pragnę tutaj zaznaczyć, że nie będzie to ani test, ani recenzja, tylko przedstawienie kosmetyków. Dlaczego, Magdalena, zapytacie? Ponieważ miałam okazję uczestniczyć od kulis w tej kolekcji, więc nie byłabym obiektywna. Także pokażę Wam, z czego kolekcja się składa, jak prezentuje się kolorystyka oraz także zobaczycie dwie propozycje makijażu. Pierwszy będzie taki lekki, dzienny, drugi, jak ja to mówię, z linią melodyczną, w konkretniejszym kolorze, mocniejszy i wyraźniejszy. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak się kolekcja prezentuje, to serdecznie i gorąco zapraszam, lecimy. I rozpocznę od gąbeczek. Kolekcji mamy trzy, one niczym się od siebie nie różnią oprócz kolorem. Jak widzicie, mam już nałożony podkład, więc tak się prezentuje gąbeczka zwilżona, namoczona. No i tutaj w porównaniu do gąbeczki jeszcze suchej, więc zerknijcie, jaka jest różnica w objętości. Gąbeczka jest bardzo miękka. Następnie mamy dwa kremowe róże do policzków, dwa kremowe bronzery, dwa prasowane rozświetlacze, a jeden z nich jest różorozświetlaczem, trzy olejki do ust, trzy błyszczyki do ust, trzy konturówki do ust, eyeliner w pisaku, czarną maskarę oraz serum do rzęs oraz dwie paletki cieni. I tutaj, moi drodzy, paletki są ze mną chyba najdłużej i są najbardziej sfatygowane, więc proszę na to nie zważać, szczególnie tutaj ta, bo mi wypadła w pociągu, ale wszystko się, jak widać, trzyma. Jedna paletka i druga paletka. W kolekcji są jeszcze dostępne spineczki. Na takim oto blistrze jest ich cztery sztuki. Ja dziś tutaj mam już dwie wpięte. Moi drodzy, tak się prezentuje kolekcja, a ja Was zapraszam teraz na część makijażową. Makijaż rozpocznę od pielęgnacji ust, czyli od olejków, które są odżywcze, regenerujące, nawilżające z naturalnymi olejami, między innymi abisyńskim oraz awokado. E, Nie dają koloru na ustach, a to, co je odróżnia, no to właśnie odcień. E, Zielony ma zapach limonki, żółty mandarynki, natomiast tutaj ten biały kokosa. Myślę, że sobie tutaj, nie wiem co, no dajmy na to limonkę. Idziemy do bronzerów, zerknijcie ponownie. Tak prezentuje się kolor Cafe Latte, natomiast ten espresso. Jak widzicie, espresso jest ciemniejszy i cieplejszy. I być może zastanawia Was ta kropka na samym środku. I też widziałam na TikToku, że niektórzy tutaj mówili, że jest to już pomacane. Otóż nie, jest to efekt produkcyjny, nie jest to opcja macanta.
Po prostu podczas wylewania do miseczek masy, ucinania masy, bo zasięgnęłam języka labo, e, dzieją się takie rzeczy, więc jest to opcja produkcyjno-wizualna, a nie macaniowa, że ktoś już to dotknął. Mam nadzieję, że jest to jasne. Zerknijmy bliżej na konsystencję bronzera. I tak prezentuje się kolor Cafe Latte i Espresso. Na jedną stronę twarzy nałożę bronzer gąbeczką, tą samą, którą nakładałam podkład. A na drugą stronę nałożę ciemniejszy odcień i zaaplikuję pędzelkiem. Zostaniemy sobie w tym zbliżeniu. Teraz wezmę pędzelek i ciemniejszy kolor. Nadmiar wytrę w łapkę. I tak prezentuje się kolor ciemniejszy, cieplejszy i nałożony pędzelkiem. Zdecydowanie do mojej karnacji bladolica kolor Cafe Latte jest bardziej odpowiedni. Moi drodzy, teraz produkty, które wywołały chyba najwięcej ochów i achów, ale cóż tutaj się dziwić, no bo róż już jest po prostu przepiękny. No i mamy w dwóch odcieniach. Jeden jest bardziej ostrość różowy, drugi brzoskwiniowy. Już pokazuję. Tak się prezentują róże. I róż nałożę analogicznie. Na tą stronę nałożę gąbeczką i będzie to kolor różowy. I naprawdę wystarczy niewielka ilość. Taki świeży, soczysty, różowy pąs. Na drugą stronę pędzelkiem nałożę pomarańczowy, także niewielką ilość. Zobaczcie wydajność. Róże nie mają w sobie drobiny, ale są delikatnie satynowe. I jak? Który? Brzoskwiniowy czy różowy? Przypudrowałam twarz, jak widzicie, zarówno i róże, i bronzery są widoczne. Efekt można wzmocnić w zależności co kto lubi i jak kto woli. Ja do nagrań wzmocnię po prostu, żeby to było lepiej widoczne, więc biorę bronzer, puchaty pędzel i jeszcze dodatkowo tutaj sobie zarzucę, zabrązowię.
Ok, i moi drodzy, pora na rozświetlacze i różorozświetlacz. Już pokazuję, przedstawiam i omawiam. To jest różorozświetlacz. W zależności od koloru karnacji, upodobań, możemy położyć klasycznie jak rozświetlacz, o tutaj ostrość, bądź po prostu na polika jako rozświetlający róż. I drugi rozświetlacz typowo dzienny, delikatniejszy, subtelniejszy. Najpierw biorę kolor Apple Pie i rozświetlam szczyty kości policzkowych nad łukiem brwiowym, troszkę nosek, usta. I tutaj jest efekt tafli, nie ma widocznej drobiny. Kolor Strawberry Pie. On daje delikatny różowy odcień, ale głównie wybija się złoty kolor rozświetlenia. Na pędzelku prezentuje się następująco, a na drugim policzku. Przechodzimy do jakże szybkiego makijażu oczu. Paletkę fioletową zobaczycie w drugiej odsłonie, a teraz przejdziemy do paletki orzekniętej bardziej dziennej. Tak się prezentuje, jeszcze raz zerknijcie z bliska, jest ten Golden Hour. I jest to paleta cieni. Widziałam także, że niektóre osoby ten kamień stosowały jako róż do policzków, natomiast ten jako rozświetlacz. Jeżeli komuś to odpowiada, to jak najbardziej, ale summa summarum jest to paleta cieni. Dobra, moi drodzy, ja tutaj rozpocznę od tego tutaj kolorku, mniejszego, bardziej precyzyjnego pędzelka i od dolnej powieki. Miałam na palcu różorozświetlacz i chciałam przetrzeć korektor, który mam na oczach i pacnęłam, więc yy, świat zadecydował za mnie, będzie opcja rozświetlająca. Także no dobrze. I lecę na załamanie powieki. Tak naprawdę na całą ruchomą powiekę nałożę ten pomarańczowy, brzoskwiniowy sorki, paluchem błysk O, słońce wyszło. Nawet za bardzo. Czekajcie, zaraz zasłonię roletę. O, lepiej, co? Dół rozświetlę złotym. Oczy szybko ogarnięte, no i jak oczy, to maskara. No i tutaj mamy serum, które jest odżywcze, stymulujące wzrost włosków, no i klasyczną czarną maskarę. E, więc serum nie będę teraz używała. Pokażę Wam, jak prezentuje się szczoteczka maskary. Myślę, że to Was tutaj najbardziej interesuje. Jest to szczoteczka silikonowa. Przyjdę do Was jeszcze bliżej. Nastawię sobie lustereczko i zapraszam na tuszowanie. Przepraszam. O, proszę bardzo, maskara tyle wycisnęła z moich rzęs, ale w ogóle tak jak ten pomarańczowy podbił tęczówkę oka, no bo niebieska tęczówka oka lubi się jakże z pomarańczową, złotą i ciepłymi tonami. Zadacie pytanie, co Magdalena, nie będziesz przyklejać rzęs? No gdzie? Oczywiście, że tam kępeczka dwie wleci. Dobra, trzy. Tymczasowo o tako, a w drugiej propozycji ym, jego zaangażowanie w makijażu będzie zdecydowanie większe niż w tym, bo w tym jest y, żadne, bo nie będę robić kreski, y, więc najpierw tak, tutaj tak się oto, tutaj tak prezentuję. Bez kitu Lexy, bez kreski to jak nie Lexy, a jeszcze tak co do samej Lexy, to serdecznie gorąco Was zapraszam na koniec filmu, na mały, krótki backstage z przygotowań oraz sesji zdjęciowej, no i makijażu, który właśnie Lexy robiłam, także do samego końca tutaj dla wytrwałych. Taki może nie o tyle bonusik, ale myślę, że także fajna ciekawostka. A jeszcze co do samej Lexy, przesympatyczna, miła, co ważne, po prostu normalna dziewczyna i, i naprawdę świetnie się podczas sesji z nią współpracowało. Także dobra, moi drodzy, pozostały mi konturówki do ust. Mamy w trzech kolorach. Konturówki do temperowania, o tutaj ostrość. Już Wam pokazuję kolorek numer jeden, dwa oraz trzy. Numer jeden, numer dwa oraz numer trzy. Wiecie, że ja z konturówkami to tak raczej średnio, e, bardzo rzadko obrysowuję usta, ale dobrze, idźmy w to. Zobaczmy, jak będzie się u mnie prezentował kolor numer trzy.
W ogóle jak się obrysowuje usta konturówką, to się takie głupie miny robi, nie? Nie, nie wiem, czy głupsze przy malowaniu rzęs, czy... Tak, no i Lexy bez obrysowanych ust konturówką to też nie Lexy. Na jednej sesji zabrakowało nam konturówek, to e, ja nie miałam e, takich ciemnych, jak Lexy lubi, więc obrysowałyśmy usta kredką do brwi. No jak widzicie standy w Rossmannie, które są, no to e, pomalowana tam Lexy, to jest mój makijaż, zdjęcie robiła Marta Pańczyk, także wiecie, to też jest takie fajne i takie wow. Dobra, e, na tym bym chyba tutaj pozostała i zakończyła. No i wisienką, ściślej na samo zakończenie, błyszczyki do ust. E, no i mamy w złotym odcieniu, fioletowym i takim truskawkowym. Pokazuję słocze błyszczyków, tylko zetrę konturówki, że w zależności od koloru różnie pachną błyszczyki. No i zerknijcie, złoty i tutaj ten truskawkowy są mocno drobinkowe, natomiast ten fioletowy prawie drobinki nie ma, tylko jest widoczny błysk. No i tak patrzę i zerkam, jaki ja bym dzisiaj nałożyła. Może idźmy w ten właśnie fiolet, czy ten róż... No nie, dobra, jestem taka pomarańczowa, w sensie oko w pomarańczu, to idźmy na pomarańczowy i dodam odrobinę złotego na środek. Drodzy, część makijażowa oraz <laughs> może nie tyle prezentowa, prezencyjna też nie. Nie wiem, jakby to dobrze określić. Prezentacja kolekcji Lexy i Ingrid jest już za nami. No i z takim oto tutaj lekkim i delikatnym makijażem. Także zapraszam Was na część drugą i mocniejszą, wyraźniejszą, konkretniejszą propozycję oraz na mały backstage. No i na pewno będę Wam przypominać o tym na samym końcu, ale koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba kolekcja oraz który makijaż bardziej wpadł Wam w oko. Moi drodzy, witam Was w drugiej odsłonie i z propozycją drugiego makijażu. I makijaż ten pojawi się, jak ja to mówię, z linią melodyczną. Krok po kroku zobaczycie tutorial z użyciem kosmetyków Lexy z drugą propozycją. No i zapewne, jak się domyślacie, ta druga propozycja będzie propozycją w fioletach. Więc moi drodzy, zerknijcie jeszcze raz, jak prezentuje się paletka. Postaram się użyć tak naprawdę wszystkich kolorów. Pokażę Wam słocze tutaj tego fioleciku. Tutaj mamy błysk i tutaj mamy błysk, a maty zostawię sobie na później, więc zapraszam tutaj ostrość.
Ten błysk także ma delikatną fioletową drobinę, więc fajnie się uzupełnia z tym czystym fioletowym błyszczącym. I zerknijcie piętro wyżej na maty. Moi drodzy, na sam koniec pozostaje mi tylko jedno ważne pytanie, a ściślej mówiąc dwa. Który makijaż bardziej Wam się podoba oraz jak podoba Wam się cała kolekcja? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ściskam, całuję, do zobaczenia, do następnego. Buziak. Mua!
This is the finished look, ladies and gentlemen.